Onet Audio.
Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym wydaniu O świecie w Onecie. Przy mikrofonie Michał Broniatowski, a po drugiej stronie
Adam Jasser, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, jeszcze raz śledzimy coraz uważniej wydarzenia w, w Ukrainie, bo najwyraźniej zbliża się jednak dużymi krokami ta oczekiwana od miesięcy kontrofensywa. Dzieją się nowe rzeczy na froncie. Przede wszystkim siły rosyjskie, głównie siły pana Prigożyna, który jest twórcą i dowódcą grupy Wagnera, na której spoczywał główny wysiłek od kilku miesięcy zdobywania Bachmutu. Otóż oni ogłosili, że zdobyli Bachmut. Ukraińcy nie zaprzeczają, ale trzeba ciągle pamiętać, że oczywiście jest to wielki propagandowy sukces dla Rosji, no bo to jest najpotężniejsza bitwa, pamiętajmy, najpotężniejsza bitwa w Europie po e, zakończeniu drugiej wojny światowej. Zginęło w niej kilkadziesiąt tysięcy żołnierzy, w tym dużo więcej po stronie rosyjskiej atakującej, ale osiągnięto bardzo niewiele w tym wszystkim. Owszem, e, Bachmut jest ważnym węzłem kolejowym. Problem tylko polega na tym, że wszystkie wszystkie linie kolejowe oraz drogi prowadzące do tego węzła są po prostu zniszczone w wyniku tych ataków rosyjskich. A poza tym sam Bachmut jest, leży na płaskim terenie. Jeżeli Rosjanie będą chcieli iść dalej na wschód z Bachmutu, no to napotkają bardzo duże trudności głęboko okopanych Ukraińców w okolicznych wzgórzach. To jest teren dużo trudniejszy do zdobycia niż mógł się wydawać do zdobycia Bachmut. Więc no, jeżeli celem Ukrainy było związanie dużych sił rosyjskich w tym miejscu i w ogóle uwagi rosyjskiej w tych okolicach, to jest region ługański na Donbasie, no to z pewnością im się ten, spełnienie tego celu udało. Wydarzyło się również coś innego, mianowicie grupa Rosjan, którzy tam, tam w, w Ukrainie walczą po stronie Ukrainy i przeciwko Rosji. To są głównie ludzie, którzy Mieszkali w, w Ukrainie z ukraińskimi żonami albo po prostu tam mieszkali od dłuższego czasu. I no, postanowili, że mniejszym ryzykiem dla nich byłoby walczenie po stronie Ukrainy niż, niż ryzykować to, że staną się częścią, że no, jako podejrzani powrócą do Rosji. Stworzyli dosyć liczne, to jest to kilkuset, jeśli nie kilka tysięcy żołnierzy w kilku, w kilku rozmaitych formacjach i teraz te formacje dokonały przejścia przez granicę rosyjską, głosząc, że no, dążą do wyzwolenia Rosji od autorytarnego reżimu. Oczywiście to zbyt mała siła jest, ale znów wygląda to na to, że Ukraińcy w ten sposób znów odwracają uwagę, zwłaszcza że to nie jest tylko desant na granicę, przez granicę w okolicach Charkowa, ale również daleko na północy w okolicach Sum, to jest około tysiąca kilometrów granicy, więc pokazują w ten sposób Rosjanom, że nie są, nie są w tej części granicy bezpieczni. No i zobaczymy, co z tego dalej wyniknie. Czy chciałbyś na tym etapie coś skomentować, czy jedziemy dalej?
No, myślę, że dobrze to wszystko opisałeś. Te, ten, ten, ten Bachmut, to do, do końca nie wiemy, czy, czy, czy Rosja rzeczywiście go kontroluje. Pojawiły się też doniesienia o tym, że Ukraińcy e, dokonali takich kontrofensyw dookoła Bachmutu i mogą, e, mogą stamtąd e, no, w gruncie rzeczy e, kontrolować teren tego miasteczka. I, i wydaje mi się, że najważniejsze w tym wszystkim jest to, że, że te działania no, trochę takie partyzanckie w innych miejscach konfliktu i na terenie samej, samej Federacji Rosyjskiej, no oczywiście miały ten e, chyba cel też taki przyćmienia propagandowego wydźwięku zdobycia Bachmutu przez Rosjan. E, W ten sposób w pewnym sensie można powiedzieć, Ukraińcy pokazali Rosjanom, że walka trwa dalej.
No, być może, że tak było. Być może wszelkie, wszelkie teorie w tej sprawie są na tym etapie dopuszczalne. Może kiedyś się dowiemy, co naprawdę się stało. Wszystko to otacza to, co nazywamy mgłą wojny, i im bardziej ta mgła jest gęsta, tym bardziej jest to na rękę Ukraińcom, którzy planują atak, i również Rosjanom, którzy przeszli do obrony na całym froncie, bo co prawda no, zdobyto te kilkaset metrów nowych linii w, w Bachmucie, ale trzeba powiedzieć prawdę. Rosjanie są na całym froncie w głębokiej defensywie. Praktycznie od czasu zdobycia przez Ukraińców Chersonia, który leży na południu kraju, blisko ujścia Dniepru do Morza Czarnego. I Rosjanie rzeczywiście w tej obronie budują ogromne umocnienia. Zobaczymy, jak i czy Ukraina sobie z tymi umocnieniami poradzi. No, tu można przypomnieć pokrótce i przekonamy się, jak to będzie prawdopodobnie już, już niedługo, o kilku kierunkach takich zasadniczych dla, dla, dla Ukrainy do ataku. No pierwszy to i e, biorąc od, od wschodu, od zachodu, przepraszam, to jest podejście do, do Krymu i przejęcie kontroli nad wielką zaporą w Kachowce. To jest taki teren no, strategicznie ważny dla, dla obydwu stron, ze względu właśnie na samą zaporę, ze względu na potężny zbiornik wodny, elektrownię, która tam się znajduje, no i jedyne lądowe połączenie z okupowanym przez Rosję obecnie Krymem. Drugi kierunek to jest kierunek na Mariupol, względnie Melitopol. To są miasta, Mariupol jest portem nad Morzem Azowskim, Melitopol jest niedaleko. Ten kierunek służyłby temu, by Ukraińcy przerwali korytarz lądowy, który łączy Rosję z, z Krymem. Też, można powiedzieć, oczywisty kierunek dla, dla Ukraińców i też oczywisty dla Rosjan, oczywisty dla Rosjan miejsce do stawiania ogromnych umocnień. Kolejnym kierunkiem jest kontratak w, na Donbasie, na przykład na linii właśnie frontu, którego częścią jest Bachmut, albo też atak od strony północno-zachodniej na południe od Charkowa. Zostawmy te, te, te szczegóły, będziemy oczywiście o tym mówić, kiedy to się stanie, ale nie tylko militarne wydarzenia były w ubiegłym tygodniu. W ubiegłym tygodniu prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski Odbył niezwykłą podróż, leciał piętnaście godzin z Arabii Saudyjskiej do Tokio samolotem nad terytorium Chin, nawiasem mówiąc, ale pewnie ze względów bezpieczeństwa udzielił mu swojego prezydenckiego samolotu prezydent Francji Macron i Zełenski szczęśliwie wylądował w, w Tokio, a potem przeniósł się do Hiroshimy, gdzie odbywało się spotkanie grupy G siedem, grupy najważniejszych zachodnich państw, o której mogę powiedzieć, zanim oddam ci głos, że kiedyś, nie wiem czy państwo jeszcze pamiętają, do roku dwa tysiące czternastego G siedem była grupą G osiem, był w niej, była również w niej Rosja, no i została z tej grupy wyrzucona po aneksji Krymu.
To jeszcze nie koniec. Drugiej części tego podcastu posłuchasz tylko w aplikacji Onet Audio.